Dzień dobry wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a tu jest kolejny odcinek z serii Od Zera. Zobaczcie sobie, jestem na mapce No Man's Land, puściłem pracownika, żeby zasuwał mi i robił przy okazji sieczkę. Tą sieczkę wykorzystam sobie tutaj do fermentacji w silosie. Będzie z tego piękna kiszonka, będzie jej dużo, no ale skoro tam pracownik zasuwa, to może by puścić jeszcze jednego. Dobra, tamten pracownik jeździ, puściłem drugiego, no i przy okazji będzie mi się tutaj fajnie kultywować. Żeby mi się przypadkiem poletko nie skultywowało, to zaparkowałem sobie tutaj tego pięknego klasa, no i on będzie robił za taką, można powiedzieć, barierkę. Gdyby przypadkiem tamten pracownik po lewej stronie tutaj dojechał, no to się zatrzyma. Zachęcam was oczywiście do zostawienia suba z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie zostawił. Bardzo dużo komentarzy było pod ostatnim filmem, że się wam ta seria niesamowicie podoba, a mnie to oczywiście bardzo cieszy. Kolejne czterdzieści siedem tysięcy litrów przyjechało sobie do silosa i powiem wam, że naprawdę, naprawdę szybko to tutaj poszło. Tego pola zostało już naprawdę malutko, będę mógł sobie zarobić mnóstwo pieniędzy, ale zobaczcie, mój pracownik się zatrzymał. W tym momencie zabrakło mi pieniędzy. Jakimś magicznym sposobem tak się wydarzyło, że po prostu musiałem zapłacić jeszcze jakąś ratę, można powiedzieć. No i nie mam teraz pieniędzy, bo jestem na minusie. A skoro jestem na minusie, to będę musiał wymyślić, jak zdobyć te pieniądze za chwilę. Wiecie, ja jednak bym chciał, żeby mój pracownik tam pracował. No, po to zrobiłem tutaj takie pole, żeby tutaj mógł zasuwać mi jakiś robotnik, a tu się okazuje, że w tym momencie się nie da. Także ten klas, który stoi i robi zabezpiecznik, chyba stoi bez sensu. No dobra, nie ma co. czterdzieści siedem tysięcy litrów, kolejna piękna przyczepka tutaj, zaraz sobie zaparkuję i zostanie wyładowana. Okej, poszło. No to tak, coś trzeba by tu było z tym zrobić, bo wiecie, wiecie, no nie chcę tak cały czas robić wszystkiego samodzielnie, szkoda mi troszkę na to czasu. Chodźmy sobie do tego klasa w takim razie, nie jest on tutaj potrzebny, mam przyczepkę, mam przyczepkę z autoloadem, ona się świetnie nada do tego, żeby coś sprzedać, a jak widzicie mam tutaj trzy palety sałaty. Niby nic, ale zawsze pozwoli mi to wyjść na plus. Więc będę mógł spokojnie znowu zatrudnić pracowników. Jak widzicie, trzy tysiące osiemset na plusie, więc idealnie moi pracownicy znowu mogą sobie pracować. Robi się sieczka, robi się też tam wszystko, co powinno, jest też kultywacja. No a ja sobie wymyśliłem, że tutaj zrobię nowe pole. Tutaj będzie kolejne poletko, myślę, że fajne miejsce, trzeba wykorzystywać wszystkie miejsca, które się na farmie pojawiają. Więc żeby moje poletko ładnie wyglądało, no to na początek muszę się pozbyć tych wszystkich tutaj gałęzi, chaszczy. Niestety z, nie ma z nich za wielkiego pożytku, choćbym je chciał, wiecie co, przerobić na deski, to po prostu to się nie opłaca, więc wymyśliłem sobie, że zmielę to wszystko, no i przygotuję tym mulcherem teren pod kolejne wielkie poletko. No a teraz sto procent idealnie, także mogę sobie, wiecie co, pojechać to wyładować.
Pracownik został zatrzymany, kolejne czterdzieści siedem tysięcy. Powiem wam, że naprawdę tej tutaj sieczki będzie dużo, będzie dobry zarobek z tego. Mam nadzieję, że około dwieście tysięcy uda mi się z tego wszystkiego wyciągnąć, byłoby ekstra. Zawsze to już mam, ja już mam pomysł, jak wydać kolejny milion. Nie wiem jak wy, ale ja już mam pomysł, jak wydać kolejny milion. Pisaliście mi też w komentarzach kilka fajnych rzeczy, co można by to było zrobić, między innymi wyciągarki z D L C. To był, to był temat, który mi się, to był komentarz, który mi się naprawdę bardzo spodobał, żeby użyć jakichś wyciągarek z Platinum D L C. Zaraz do tego wrócę. czterysta prawie dwadzieścia tysięcy litrów. No to jeszcze trzeba to będzie sobie szybko ubić. W każdym razie czterysta dwadzieścia tysięcy litrów, no to lekko licząc ponad dwieście dziesięć dwieście piętnaście tysięcy powinienem sobie na tym zarobić. Pisaliście mi, żeby użyć wyciągarek z Platinum D L C. Bardzo mi się ten pomysł spodobał i wydaje mi się, że gdy będę robił następną jakąś większą wycinkę, nie mówię tu o wycince kilku drzew, to taka wyciągarka to będzie bardzo, bardzo dobry pomysł. Zauważyłem, że średnio wychodzi to ubijanie tym moim zestawem, więc wiecie co, po prostu samą sieczkarnią sobie to zrobię. Tutaj jeszcze pracownik mi się zwolnił, no to może coś tutaj z nim zrobię, żeby wiecie co, zaczął działać gdzie indziej. Ja bym chciał jeszcze puścić tutaj jakiś siewnik, coś by pasowało, żeby się cały czas coś działo. Ja nie lubię, gdy moi, moje traktory po prostu sobie stoją i nie pracują, jeżeli by mogły. Także wiecie co, bierzemy sobie siewnik i w sumie zastanawiam się, co by tutaj posiać, bo patrzcie, no mam niby pszenicę, ale pszenica to chyba nie jest najlepszy pomysł, więc wiecie co, zdecydowałem się finalnie na rzepak. Jeżeli będzie rzepak, to będę mógł sobie ogarnąć na przykład, wiecie co, olejarnię. No i mógłbym zrobić olej rzepakowy, a to by wyglądało, myślę, całkiem, całkiem spoko, a przy okazji zarobiłbym na tym sporo pieniędzy. Także do tego oleju zwrócimy pewnie za jakiś czas, pewnie za kilka odcinków, a na razie tutaj jeszcze muszę przygotować sobie miejsce do tego, żeby tutaj zrobić kolejne pole. Mam zamiar zrobić pole trawy, a po pole trawy po to, żeby można było zatrudnić na nim pracownika do robienia automatycznej kiszonki. To wam oczywiście pokażę, opowiadałem wam już o tym pewnie w kilku filmach, więc na pewno wiecie, jak zrobić automatyczną kiszonkę. Tu jakieś takie dziwne miejsce było, bo się okazało, że były normalnie dwa drzewa. Pierwszy raz takie coś widziałem, ale już chyba wszystkie drzewka, które miały zostać zniszczone, to już zostały. Jeszcze jedno, drugie, no nie, tu jeszcze cztery zostały, cztery, pięć drzewek, też się trzeba tego będzie pozbyć, bo powiem wam, że one będą mocno upierdliwe. Ja chcę, żeby tu było pole, a nie kurde lasek, więc trzeba się tego szybciutko pozbyć, a te drzewka widzę wcale nie chcą się tak łatwo zmielić, tylko zostają z nich takie jakieś malutkie kawałki drewna, jakby normalnie drewno kominkowe tutaj miało być. Swoją drogą niedawno zrobiłem filmik na temat drewna kominkowego, więc jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, będziecie wszystko wiedzieć. No dobra, w takim razie wyrżnąłem wszystko, co tutaj można, więc może jakaś kolejna praca dla tego naszego klasa. Naprawdę jest to fajny traktor. Tam się oczywiście wszystko ładnie sieje, no to chodźmy, ubijmy sobie troszkę tej pryzmy, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt procent.
Za jednym takim przejazdem udaje, udaje się ubić od razu kilka procent, więc idzie to dość szybko. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt procent już mamy. No właśnie, idzie to naprawdę szybko. Natomiast zastanawiam się też, co zrobić z tamtą przyczepką, no bo wiecie, ona u mnie jest, jest ona oczywiście wypożyczona. E, sieczkarnię na pewno oddam, bo, no bo nie będę jej tu utrzymywał, zbankrutowałbym, jakbym musiał za każdym razem, wiecie co, codziennie teraz płacić za sieczkarnię, tym bardziej, że nie planuję robić w najbliższym czasie kolejnej kiszonki. Te czterysta tysięcy litrów, które udało się tu zebrać, to jest naprawdę fajny wynik. Patrzcie, już jest osiemdziesiąt siedem, no to jeszcze dosłownie dwa trzy razy i będzie silos ubity, będzie można go zamknąć i zapomnieć o tym temacie na najbliższą dobę w grze, czyli pewnie następnego dnia. Ok, silos został przykryty, więc możemy sobie przeskoczyć o kolejny dzień. Za chwilę oddałem, jak widzicie, moją piękną sieczkarnię, już jej nie mamy, no to lecimy zrobić coś kolejnego. Wykorzystując chwilę, każdą chwilę, którą można tutaj na farmie, no to lecę sobie tutaj załadować, wiecie co, wodę do mojej szklarni. Piszecie mi też w komentarzach, że bardzo szybko się rozwijam. Weźcie pod uwagę, że nie używam żadnych modów do tego, żeby ten, można powiedzieć, wzrost był szybszy. Jedyne, co wy tu widzicie, to po prostu przyspieszenie filmu czterokrotne, bo takiego tu używam, więc po prostu ja sobie tutaj grałem e, cztery razy, można powiedzieć, wolniej i tak to tutaj wyglądało. Nie używam żadnych modów, niczego takiego, żadnych ulepszaczy, więc po prostu będziecie w stanie zrobić coś takiego również u siebie, jeżeli byście chcieli. No dobra, zamieniłem traktorki miejscami, niech sobie tutaj jeden z drugim ogarnia co trzeba, ponieważ ja potrzebuję, wiecie co, troszkę więcej mocy. Troszkę więcej mocy mi potrzeba, żeby tutaj zaorać, właściwie stworzyć sobie pole. Dobra, powiedziałem, że nie używam żadnych pól, które so-, że nie używam żadnych, można powiedzieć, wspomagaczy. No może poza jednym. Używam moda Field Creator, żebym nie musiał jeździć tutaj pługiem, to po prostu wymyśliłem sobie, że będę używał moda Field Creator. Dostarcza on kultywatory, które potrafią tworzyć pola w tej grze. No więc to jest w sumie jedyny taki, można powiedzieć, dodatek, który znacząco ułatwia rozgrywkę, natomiast poza tym nie mam tu żadnych modów, które by w jakimkolwiek, w jakikolwiek sposób ułatwiały mi to, co ja tutaj robię i oczywiście też żadnych pieniędzy sobie nie dodaję. Zaczynamy od zera. No i pięknie, jak widzicie. Mamy tutaj jeszcze jakieś takie belki, nawet nie wiedziałem, że tutaj one są ukryte w trawie, będę musiał to wszystko potem pozbierać albo poprzerzucać. W każdym razie, jak widzicie, mamy już ponad, poniżej trzech tysięcy euro. Poniżej trzech tysięcy euro, oj, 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 tu się zablokowałem, zobaczcie, jakiś normalnie pieniek mi tu wyskoczył z ziemi, nawet nie jeden, więc będę musiał się tego pozbyć. Ale powiem wam, że to pole naprawdę będzie fajne. Ono będzie duże, ono będzie prostokątne, więc nie powinno być problemu z tym, żeby zatrudnić tu pracownika. Pracownik będzie robił automatyczną kiszonkę, czyli sam po prostu będzie robił kiszonkę od A do Z. Jedyne, co będę musiał zrobić, to przyjechać i zebrać belę, także zobaczycie to niedługo.
Pracownik A już powoli kończy moją pracę, czyli kończy tam siew. Zaraz będę mógł go puścić tutaj na to pole. Tylko zobaczcie, strasznie się tutaj zablokowało, wiecie co? Przez te pieńki. Będę musiał znowu przyjechać tu mulcherem, bo na tamtą prawą stronę pola będę musiał przyjechać, żeby się pozbyć, wiecie co, jeszcze tamtych deseczek, nawet belek takich drewnianych. Takie śmieszne rzeczy się tu porobiły. Jeszcze jakiś pieniek tam normalnie się pojawił. Kurde, ależ tu tego jest. Widzicie, tak to jest, jak się wycina las, żeby potem zrobić pole. Zawsze coś gdzieś zostanie, zawsze coś trzeba będzie potem poprawić, ale przy okazji jest duży fan z gry, a chyba to się liczy najbardziej. Dobra, wiecie co? Zanim ja tam skończę tamto pole, to może jeszcze puszczę sobie pracownika w inne miejsce. Niech sobie on skultywuje, wiecie co, tamten sektor, a ja pozbędę się w międzyczasie tych pieńków, no bo przecież jak będą tutaj te pieńki, no to ja nie będę w stanie niczego, wiecie co, w prosty sposób tutaj zasiać, a ja bym chciał wjechać tu siewnikiem, traktorkiem, więc tych pieńków trzeba się pozbyć. Zobaczcie, pracownik zakończył pracę, bo zabrakło pieniędzy. Znowu sytuacja taka jak poprzednio, czyli po prostu brakuje mi środków na koncie. Już jest dwa tysiące poniżej tutaj, poniżej ach, progu długu. No niestety, dwa tysiące jestem pod kreską. A i tu jeszcze została jakaś gałązka, to fajnie by to było, wiecie co, uprzątnąć. Okej, przeskoczyłem sobie do kolejnego dnia. W takim razie oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i suba z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dobrze, przeskoczyłem do kolejnego dnia, więc będę musiał coś wymyślić, bo zobaczcie, ja już będę mógł sprzedawać tą kiszonkę, tylko nie mam pieniędzy, więc wziąłem sobie pięćdziesiąt tysięcy kredytu. Tak chciałem unikać tej pożyczki, ale po prostu no nie mam jak, no nie mam jak, no mógłbym tutaj oczywiście jechać, sprzedawać inne rzeczy, nie byłoby to problematyczne, ale wiecie, no to też nie o to chodzi, żeby tutaj czekać miesiąc na to, żeby zacząć robić jakąś pierwszą pracę, więc zdecydowałem się, wziąłem pięćdziesiąt tysięcy pożyczki, oczywiście oddam ją niedługo, no a teraz idę do sklepu, bo chcę kupić, a właściwie już wypożyczyłem, o dzień dobry pani, e, dlatego że tutaj wypożyczyłem sobie taki fajny Takie fajne narzędzie. To jest, moi drodzy, maszynka z dodatku AgiPack. Możecie go mieć za darmo. Jest to darmowe D L C do Farminga dwadzieścia dwa i naprawdę uważam, że robi to świetną robotę, ponieważ będzie pięknie ładować mi to do przyczepki. Jest to świetna maszynka, za pomocą której do przyczepki w prosty sposób będę w stanie załadować całą tą pryzmę, cały ten silos, oczywiście nie naraz, no bo od, będzie mnie tutaj ograniczać pojemność przyczepki, ale okej. Jak widzicie, zwalnia, czyli muszę sobie wyłączyć, e, automatyczny rozruch silnika, no i teraz będzie to działać, więc świetnie, zaraz zarobię sporo pieniędzy. Złożyłem sobie ten kultywator, ale wiecie co, trzeba go z powrotem rozłożyć. Myślę, że trzeba skończyć to pole, chociaż za chwilę, bo zaraz to mi tu pracownik, jak widzicie, dojedzie i będzie chciał tu siać trawę, a jak widzicie, ja jeszcze nie skończyłem przygotowywać tego pola, więc skończmy najpierw jedno, potem zrobimy sobie drugie, a na koniec trzecie.
trzydzieści cztery tysiące na koncie, bardzo dobrze, tam się też ładuje kiszonka, więc będzie z tego trochę, trochę pieniędzy, już mi się to podoba, już mnie to cieszy. Tylko skończmy to pole, niech to tutaj już sobie siedzi, niech to czeka, niech to rośnie, no bo wiecie, jak już to urośnie, to będę mógł kupić sobie piękny zestaw i zasuwać tutaj pracownikiem, a on będzie zarabiał dla mnie pieniądze. Czy może być prostszy sposób na zarobienie pieniędzy od wykorzystywania biednego pracownika? No wydaje mi się, że nie. Ale skoro Giants dostarcza taką mechanikę, to żal z niej nie skorzystać. czterdzieści siedem tysięcy litrów kiszonki, więc jedziemy to spieniężyć. Ciekawe, ile zarobię. Pewnie jakieś dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery tysiące, licząc, że to będzie koło pięćset euro za tysiąc litrów. Mamy dwadzieścia jeden tysięcy, więc wychodzi na to, że chyba jest cena troszkę poniżej pięciuset litrów za pięć, pięćset euro za tysiąc litrów. O, tak po polsku może to powiem. W każdym razie tam się ładuje nadal, a ja idę, wiecie co, zrobić sobie tutaj nawożenie, bo jak możecie zauważyć, na moim polu rzepaku jeszcze nic nie zostało nawiezione. No to lecimy w takim razie z rozsiewaczem nawozu, nie zajmie to dużo czasu. Rozsiewacz nawozu, mega fajna sprawa od marki Amazon. Dawniej byłem wielkim fanem nawozów płynnych, ale od pewnego czasu jestem, jestem dużo większym fanem tych nawozów sypkich, bo po prostu dużo łatwiej można je zaaplikować, dużo szybciej to trwa, nie trzeba się tym jakoś wybitnie przejmować. Przyjeżdżam na pole, rozsypuję wszystko, no i moi drodzy, jest to pięknie zrobione. Dobra, jeszcze jeden raz będę musiał przejechać i całe pole zostanie nawiezione. Ekstra. No to pasuje wymyślić coś kolejnego. Dobrze, poletko nawiezione po raz pierwszy, pewnie jeszcze będę musiał zrobić to po raz drugi, a na razie zasuwam sobie z przyczepką, kolejne dwadzieścia parę tysięcy chcę zarobić. Im więcej pieniędzy będę tu miał, tym mi potem będzie łatwiej. Dobra, w nich się to wysypie. Aj, przerwało się wysypywanie, przerwało się jeszcze raz. jedenaście, no też dwadzieścia jeden tysięcy, cena jest oczywiście taka sama, więc niech się ładuje to z powrotem, a ja lecę robić kolejne rzeczy. Ja lecę robić w takim razie kolejne rzeczy. Wiecie co? Chyba trzeba będzie teraz pojechać sprzedać trochę desek. Jedną oczywiście wezmę sobie przy okazji paletę sałaty, natomiast mamy tutaj deski w tartaku, który jeszcze w jakiś magiczny sposób sobie pracuje, więc skoro jeszcze tartak pracuje i wziąłem już wszystkie deski z tartaku, to jedźmy je sprzedać. Będę musiał w ogóle zrobić jakąś wycinkę niedługo, tak mi się wydaje, i w sumie ta wyciągarka zrywkowa, w ogóle jakaś fajna wyciągarka z Platinum D L C, to może być bardzo dobry pomysł, także dziękuję tutaj za taki pomysł. Zamierzam go wykorzystać niedługo. No dobra, wygląda na to, że wszystko tutaj jest załatwione, no to skoro tak, to idę sobie kupić fajny zestaw, czyli będzie to, moi drodzy, piękna prasa Puttinger z różową folią i dodatkowo kosiarka do przodu marki Kongskilde. Jest to największa kosiarka, jaka może tutaj zostać podłączona do przodu, żeby nie zostawiać mijaczków po bokach. Także bardzo fajna kosiarka. No i już kończymy. Kończymy w takim razie, ale zobaczcie, że tutaj ten pracownik nie do końca mi zasiał to tak, jakbym sobie tego życzył. Zostawił mi właśnie kilka mijaczków, więc chcę, żeby to pole prezentowało się ładnie, żeby ono było całe zasiane, a nie żeby, wiecie, było to tak, no, Z jakimiś plamami, z jakimiś kurde kreskami. Niech to będzie się prezentować ładnie, także wiecie co, jeszcze podjadę sobie tutaj manualnie to wszystko zasieję. Ekstra. Wiecie co? To naprawdę jest game changer. Przyjeżdżacie sobie, puszczacie pracownika, nic was nie interesuje, tylko na koniec będziecie musieli zebrać te bele i tyle. To jest super sprawa, polecam wam ją oczywiście. No a teraz, jak widzicie, przeskoczyłem sobie o jeden dzień, tutaj pięknie wyrosło, tam została jakaś plama, ale to nic, kolejny dzień. No i moi drodzy, możemy odpalać pracownika. Możemy odpalać pracownika, jak widzicie, pojechał sobie, chociaż chyba się zatrzymał zbój. A to gagatek normalnie, czekajcie, musimy go, musimy go jeszcze raz odpalić. Falstart był. Jedziemy, jedziemy w takim razie. Falstart był normalnie. Odpalamy go jeszcze raz. No i moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!